Cześć, zapraszam Was do kolejnego spotkania przy kawie, a właściwie do przedostatniego spotkania przy kawie, bo wraz e, z początkiem września e, rusza coś nowego, e, ale e, o tym opowiem Wam jutro przy jutrzejszym spotkaniu przy kawie. E, dzisiaj powiemy sobie o takim niepozornym słówku acht. Acht to po prostu osiem, ale wiecie, jak wiele kombinacji możemy z tym słówkiem stworzyć. Na pewno e, takie, takie zdanie Ich bin acht Jahre alt nie jest Wam obce, czyli po prostu mam osiem lat, może powiedzieć do nas dziecko. E, również taki zwrot jak em, Ich stehe um acht Uhr, czyli ich stehe um acht Uhr auf, wstaję o ósmej, również nie jest Wam obce. Czy też ich stehe gegen acht auf, czyli wstaję około ósmej, także myślę, że jest każdemu z, wam, z Was znane. No ale tych kombinacji mamy znacznie więcej. Posłuchajcie. Możemy tak na przykład powiedzieć es ist schon kurz nach acht. Co to właściwie znaczy? To oznacza, że jest już parę minut po ósmej. Es ist schon kurz nach acht. Możemy też powiedzieć, no właśnie, jak w ogóle byście powiedzieli, zaraz jest ósma. E, po niemiecku powiemy es ist gleich acht, czyli zaraz jest ósma. Jeśli chodzi o godziny, to tutaj również możemy skonstruować takie, takie zdanie, taki zwrot fünf Minuten vor acht, czyli pięć minut przed ósmą, albo fünf Minuten nach acht, pięć minut po ósmej. To są takie rzeczy, które tyczą się określania, która jest godzina. A teraz troszeczkę inne zwroty z naszą ósemką. Możemy też powiedzieć alle acht Stunden. Ale kojarzy nam się wszyscy acht, osiem Stunden godzinie, godziny. Wszystkie osiem godzin? Nie. Yy, nie możemy tego zwrotu przetłumaczyć tak słowo w słowo, ale acht Stunden oznacza co osiem godzin. Możemy na przykład powiedzieć Ich habe es persönlich alle acht Stunden überprüft, czyli ja sprawdzałem to osobiście co osiem godzin. Mm, czyli jak widzicie, całkiem inne znaczenie niż mogłoby nam się wydawać. Vor acht Tagen oznacza osiem dni temu, czyli przed ośmioma dniami. Gdybyśmy chcieli słowo w słowo to przetłumaczyć to zdanie, możemy na przykład powiedzieć vor acht Tagen war ich bei meiner Freundin, czyli osiem dni temu byłam u mojej przyjaciółki. Ale w jakimś meczu możemy powiedzieć es steht acht zu drei für uns, czyli jest osiem do trzech dla nas. Jeżeli zaś chcemy mnożyć, to powiemy acht mal drei, Ist vierundzwanzig, czyli osiem razy trzy jest dwadzieścia cztery. Albo po prostu w sklepie ktoś nam powie das kostet acht euro, czyli to kosztuje osiem euro. Jak widzicie, z tą naszą ósemką stworzyliśmy niesamowicie wiele możliwości, które mam nadzieję będą dla Was bazą do podstawiania innych um, cyfr, liczb, e, tak by tworzyć swoje zdania e, ważne w danym momencie, w danym kontekście. Do zobaczenia jutro w kolejnym spotkaniu przy kawie.